Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie. Dzisiaj mamy grę Divine Knockout. Zobaczymy, kreska mi się bardzo nie podoba i tak się w ogóle zaczyna, nie ma żadnego menu, nic. To jest początek zupełnie. Uruchomiliśmy i tak to wygląda. Czyli tak jakby samouczek się od razu włączy. Gry nie ma w języku polskim, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za gra. Kreska mi się bardzo nie podoba, wygląda jak mobilna chińska gra. Zobaczymy.
Good. Now, let's learn how to fight. Light attacks are fast and can be used to quickly deal damage. Tap the light attack button on the target.
Dumi. Wszędzie bijemy dumi.
Heavy attacks are more powerful than light attacks and are used to knock the enemy out of the arena. Holding the heavy attack button performs an even stronger but slower attack. Notice the number above your enemy. Hitting the enemy increases their vulnerability, making it easier to knock them out of the arena.
A? E.
Good job! Let's learn about jumping.
Dwa.
Pressing the jump button will set. Notice how your character will automatically grab onto ledges.
Sobie skakać nas uczą.
You can press the jump button twice to reach more. Fantastic! Let's move on to air attacks.
Dobra, super.
You can attack enemies in the air by combining using a heavy attack in the air will have a different effect. Awesome! Let's learn how to defend ourselves. The dodge action can be used to dash in any direction.
A?
If you time it right, you can avoid being hit by an attack by dodging through it.
Mogę. A. A. Dobra, to się ładuje.
Dodge through the incoming hazard in the center of the arena.
Kolektor jest fajny nawet. Ej, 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 odejdź, odejdź. Ja mam uciekać przed tym, co mam zrobić? Mam chyba przez to przelecieć, słuchajcie.
Looking good. In DKO, being mobile is important to winning in a battle. With what you've learned, try reaching the highlighted platform using jump and dodge. Nice job. Jump back across the gap to return back to the track.
No dobra, czyli tak mamy.
Let's learn about abilities. Your first is typically a movement ability and can be used to travel long distances.
Zobaczymy. To nie jest... O. To już wiemy.
Rotate your camera to aim your movement ability and use it on the training grounds.
A?
Once you use an ability, it cannot be used for a short period of time.
A co to robi?
Notice how it is grayed at the bottom of your screen.
Coś robi, tylko nie wiem co. Dobra, widzi.
Rotate your camera to aim your movement ability and use it to cross the gap.
Great job.
O.
Let's learn about the rest of your abilities. Return to the training grounds. Your movement ability can also be used to recover when you're knocked out of the arena. Try it.
A możemy wrócić.
Your other two abilities have special properties unique to your character.
Ej, to moba taka zupełna.
Use them on the target.
Patrzcie. Patrzcie. Moba.
Your ultimate ability slowly charges up whenever you deal or receive
No, Ultimate. To po prostu jak LOL.
Sword in the stone.
this. Now you're ready for your first battle.
No, dobra.
An opponent will now appear.
Dawać mi. Zginiemy w 3 sekundy. Jestem słaby w te gry, także masakra.
Knock them out of the arena!
Chodź tu, zaraz dostaniesz. Zaraz dostaniesz tutaj zerki. Ja cię ogłuszę. Jak chciałbyś. I teraz dostaniesz z tego. Wynocha z areny. No spadaj tu. Ej, dostałem. O.
Excalibur denies you, friend.
Proszę bardzo.
Congratulations! You have finished the tutorial.
Z bezmózgim mopkiem wygrałem.
Here's your reward. You deserve it.
Uuu. Ciekawe, czy to jest... No to już widać, że to jest tylko multiplayer i to jest tylko walka. Teraz spróbujemy coś zobaczyć. Nie wiem, słuchajcie. No spróbujmy. Czy widzicie? Mam zablokowane na razie. Do 5. No dobra, to pokażę wam jedną rundkę i kończymy. O ile będą gracze w ogóle. I coś się załadowało. Ja nigdy nie słyszałem o tej grze. No to chcę być królem.
King up!
3 na 3 gramy. Dobra. Nie ma szans, żebyśmy wygrali ze mną w składzie. Ale niech będzie. I szybki meczek to będzie. Nie no, ta kreska jest zupełnie nie trafia do mnie.
Knockout! Rock slide!
No, knockout. Ta kula pewnie można spychać.
You've heard the legend. Now meet the myth.
Fight!
Fight.
Eliminate your opponent!
Chodź tu, oponent. Odejdź mi stąd.
I proszę bardzo. Stunyki poszły. No odejdź mi stąd, odejdź. Ile mam życia? Nie wiem, dostałem z jakiegoś ultimate'a. No wynocha mi stąd. Tu jest E, proszę. R. Proszę, dajemy ją. Dawaj, dawaj ją. Dawaj. Ale dostałem. Mam ultimate'a, patrzcie. Ultimate'a mam.
I'm still the king.
Nie wiem, nie udało mi się skoczyć.
I'm still the king.
Było słabe. To Q mi działało.
One true king. All over again.
A mam ultimate'a.
Sword in the stone. Excalibur denies you, friend.
No. Dało się nam.
Sword in the stone.
Umiejkę to ja powinienem zatrzymać. Chyba na czas. Aż stąd spierniczę. Dobra, patrzcie, ogłuszymy ich. Teraz lecisz. Ty lecisz.
That's what a legend looks like.
Zobaczcie, dwóch zabiłem. Taki jestem dobry. Dajcie mi trochę ich powalić. Leć mi stąd. Leć mi stąd. Leć mi stąd. Dostała. 3 razy dostała ode mnie. I jeszcze tu wróciła. Wynocha stąd. Dobra. E. I pięknie. Tu co to było? Takie coś. Kurde, ich zabiję zaraz. Poniewieram ich. Zaraz ultimate będzie. Dobra, ten już ma... Na czerwono się świeci. Dobra, mam ultimate'a.
Sword in the stone.
Team is close to victory.
No i stąd. Zobaczcie, jak dostaję. Wynocha stąd. To już nie wskoczysz tu. No.
Now you believe the myth?
No, zobaczcie. Zobaczcie. Ej, no, nawet taka przyjemna rozgrywka, ale to nie gra dla mnie zupełnie. A muszę grać drugą rundę? Ile tu jest tych rund? Nie wiem, to wygląda fajnie. No dobra, w 6 osób, na 6 osób 5 zagłosowało na tą planszę. No dobra. Dobra, to zobaczmy jeszcze. Ostatnio wam pokażę.
Spellbound
Ale jest taka krzykliwa i ta grafika, no nie jest to rozgrywka dla mnie.
Like a sword from a lake, I rise.
Zobaczcie, jak dostałem. Idź stąd. Wynocha. O, idź mi stąd. Aj, zablokował mnie w jakiś sposób. Ej, we dwóch są na mnie. Mocy. On ma 94 już, zobaczcie. Do tego trzeba dobić. 104, już nie wróci. Spadaj stąd.
Excalibur denies you, friend.
Widzieliście, zabiłem go. Dobra. I spadaj stąd. Dwóch zabiłem. To najlepszy, słuchajcie. Ej, może będę mistrzem w tą grę. Wynocha stąd. Dobra, mam umiejkę.
Sword in the stone.
Wynocha stąd. Już nie wrócisz tu. Patrz no. Ktoś mi zablokował wszystkie umiejki. Idź stąd. Dobrze, zabiłem go. Teraz ja zginąłem.
Back to Camelot for some TLC.
No dobra, ale po tylu zabiłem, to mogłem. Mogłem raz.
More to the breach, dear friends.
Wynocha z tej planszy. Ej, ej, on ma jakiegoś ultimate'a.
Your team is close to victory.
Dobra, gin, chłopie. Idź stąd, już nie wróci. Bardzo dobrze.
Excalibur denies you, friend.
Widzieliście to? Widzieliście, jaki jestem dobry. No co, koniec? No jeszcze jedna runda. No dobra, to ja nie chcę wam tutaj zabierać czasu. No widzicie, chodziło o to, żebym wam grę pokazać. No i 1 na 1, 3 na 3 i tak dalej można grać. Żeśmy szybko odnieśli zwycięstwo. A potem on losuje z tego, co my wybraliśmy. To nie jest tak, że większość.
Rumbling Keep.
O nie, no spróbuję, dobra, bo nie chciałbym w trakcie meczu wychodzić, nie lubię tego robić.
Like a sword from a lake, I rise.
Spróbujmy. Zobaczcie.
Eliminate your opponents.
Wynocha z planszy. Zobaczcie. Wynocha. Wynocha z planszy. Wynocha. Nie wiem. Uszyłem go. No ale nie chcę niczego. No dobra, no to jest, macie tutaj chyba ewidentnie koniec. Tak wygląda grę. No chciałem dokończyć mecz, ale się nie dało. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym epickim przeglądzie. Nara.